Witajcie, Paweł Domański, to piątkowy R S News i najważniejsze informacje Radia Szczecin. Będzie nowocześniej, a przy tym bezpieczniej nad wodą. Ratownicy ze Szczecina mają nowe centrum powiadamiania. To miejsce, do którego spływają wezwania i meldunki ze wszystkich kąpielisk i akwenów w regionie. Stamtąd też dysponowana jest pomoc. Ratownicy mają tam również podgląd monitoringu na szczecińskich bulwarach. To pozwala na dotarcie do ewentualnych poszkodowanych w ciągu zaledwie kilkudziesięciu sekund. Trwa demontaż zadaszenia nad sektorami czwartym i piątym na przebudowywanym stadionie piłkarskim w Szczecinie. Technicy zdjęli już pokrycie, ale pozostały jeszcze podpory, choć i one znikną. Na większości obiektu nie ma też krzesełek. Trwa rozbiórka dwóch trybun. Nowe powstaną w ciągu roku. Cała inwestycja zakończy się według zapowiedzi Urzędu Miasta w dwa tysiące dwudziestym drugim. Przez cały czas swoje mecze na stadionie ma rozgrywać piłkarska Pogoń. Dziś swoje święto obchodzi dwunasta Brygada Zmechanizowana. W koszarach przy Wojska Polskiego wręczono odznaczenia, złożono kwiaty przed pomnikiem generała Józefa Hallera. Odbyła się też uroczysta defilada. dwunasta Brygada to około trzech tysięcy żołnierzy wyposażonych między innymi w transportery opancerzone Rosomak i samobieżne działa Rak. Pięć beczek ze śledziami stoi na bulwarze Piastowskim. Nie są jednak prawdziwe, a wykonane z brązu. To nowy element artystyczny Alei Żeglarzy. Aleja powstała w dwa tysiące trzynastym roku, przedstawia symbole i podkreśla morski charakter Szczecina. Znajdziemy tam między innymi pomnik kota Umbriagi czy urządzenia nawigacyjne. Śledzie z brązu kosztowały sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na szczęście nie pachną jak te prawdziwe. W tym R S News to już wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam w poniedziałek o tej samej porze. Pamiętajcie, żeby zaglądać na radio szczecin kropka p l i oczywiście słuchajcie nas na naszej antenie. Do zobaczenia i usłyszenia.